Hej, cześć, siemano wam wszystkim, to znowu my, Bodzio i Veit, witamy was ponownie. Właśnie jesteśmy w tym samym miejscu, w którym skończyliśmy ostatni odcinek. Uda nam się zażegnać problem i zejść.
Cześć, witajcie.
Ja pierdzielę, co tu się dzieje? O kurde! Prawie umarłem.
Jakie wiksy.
Ej, co? Bez kitu. Klepią mnie. Dawaj tego totema tutaj.
No Jezu, znowu swojego Digleta wyciągasz?
Tak. Może ewoluuje.
Oni są słabi, ale nieźle biją.
Oni są słabi.
No, przecież na dwa strzały ich ściągam.
Fuck, no mi się pomyliło. Mylą mi się te klawisze.
Ewoluuj, Gemiku, ewoluuj.
Fuck.
Tam jest Sir Lord.
No właśnie tak ktoś czuje, że jest grubo.
No już go nie ma.
Aha.
Ewidentnie czuć Diablo. Jak ten Lord.
Mhm, tu coś jest dobre. Myślałem, że jak mówisz Lord, to ten jakiś główny boss jest.
Nie, on się tak nazywał. Sir Lord. <laughs> Trochę dziwna nazwa, no.
Znowu pewnie idziemy w złym kierunku.
Nie wiem, ja poszedłem gdzie indziej.
Dobrze. No niby tutaj są potworki na 21 poziom, ale mnie klepią. A mam 4 poziomy wyżej.
To teraz tak bardzo to właśnie ukazuje, jak bardzo zsiesz w tą grę.
No, niestety. Nie jestem mistrzem.
Nigdy nie byłeś i nigdy nie będziesz.
Będę. Będę mistrzem Pokemonów, złapię je wszystkie.
Złapiesz się wszystkie. Digleta już masz.
Ale go jebło totemem. Ale ten totem się naprawdę, on jest na chwilę on się pojawia dosłownie.
No i ja zmieniłem gemik na ten Fire Trap i go ewoluuję trochę.
Oczywiście znowu źle poszedłem.
Kurwa, coś mnie tu... Pieści mnie tu coś.
Co my tu mamy? Mhm. Wow, panie.
Jest tu napisane, który gem ma level?
Ta, jest. Podobno maksymalny poziom to jest 20. Ale tego jeszcze nie sprawdziliśmy.
Myślę, że trochę nam zajmie sprawdzenie tego.
Tak tylko czytałem.
Jezus, pieszczą mnie tu i pieszczą. Nie chcę waszych pieszczotek, zjeżdżać.
Wow, wow, wow.
A oni puszczają takie bąki, co ja mam.
<laughs> Bąki co ja mam.
No i nie w tym sensie.
<laughs>
Nie wiem, czemu mam dziwne przeczucie, że doszedłem jakby tam, gdzie trzeba.
Jak zginiesz, to będziesz wiedział.
Ja nie zginę, ja nie jestem takim nubem jak ty.
Już zginąłeś w poprzednim odcinku.
<laughs> Zamknij mordę.
Taka prawda. Taka mana jest tak mało jej. Tak mało many. Tyle stracić.
<laughs> Tyle stracić właśnie. Tak mam dziwne przeczucie, że naprawdę dobrze idę.
A ja zaraz zginę. Kurde, mi się wydaje, że ja dobrze idę, bo tu jest taki burdel. Zawsze przy głównym bossie jest pełno tego shitu.
A ja idę po jakimś moście.
<gasps> Ta da da dam. O jeden most daleko. A. Niedobrze. Dobra, jestem. I dupa. Musisz dobrze iść, no bo ja tutaj klepałem ich na nic.
<laughs> Mówiłem ci.
Co to za gem jest to ham. Fajne są też te takie połączenia tych gemów, że jak używasz jednego, to masz jeszcze efekty drugiego, tak jakby.
Tak?
Bo ja mam połączony gem z życiem.
Do tego nie wiedziałem.
O fuck, nie.
Has happened?
A Jezus.
Co?
Przypadkowo kliknąłem wyjście z tego poziomu.
<laughs>
Co było złe, ale... Miałem połączony gemy Lightning Strike'ach, czyli takie coś, co jebie ich trzema kulami.
Jebie ich. Jebie, jebie, jebie.
Nie wiem, gdzie jesteś, zgubiłeś się. Jebie ich trzema kulami i jeszcze te trzy kule zabierają im życie.
To nieźle. Mam się gdzieś jakoś ustawić, żebyś mnie zobaczył, czy...
A już cię widzę.
O, też cię widzę. No to może ten, małe... O, jakiś pajączek mnie tu chce pogilać. To może jakieś małe pytanko, Bodzio, do ciebie. Jak się zaczęła twoja
Przygoda seksualna z psem.
Passa, czy passa?
Nie odpowiem na to pytanie. <laughs>
<laughs> To pomówienia.
Jak się zaczęło moje ssanie w gry?
Nie, ale bądźmy poważni. Nie, chciałem się spytać, jak się...
Nigdy. Co to jest za portal?
Jaki portal?
Co to jest za ziomek?
You made it around the barrier at Prisoner's Gate.
Gdzie ty wszedłeś?
Such talent.
Chodź tutaj, ty.
Make your way to Sarn Exile.
Nie wiem, gdzie jesteś.
To jest jakaś pani, ty, z Fallouta.
Panie...
Zniknęła.
Ale nie wiem, gdzie ty jesteś, ty. Gdzie ty poszedłeś?
No tutaj jest jakaś komnata długa.
Widzę. Dobra, nie chciałem się spytać, jak się zaczęły, no... Jak się zaczęła twoja przygoda w Hack and Slash.
Przecież wiesz, misiu, no gramy sobie czasami wieczorami, no. Bawimy się. Nie zadaj mi takich pytań.
Ale...
It slaughtered
<laughs> Musimy
<laughs>
everyone! Help me!
zabić Fidela, chodź tutaj. Kuba nas wzywa. Musimy Fidelidasa zabić. <laughs> Musimy mu fatality zrobić na twarzy.
Ale ja ciebie znam, ale widzowie cię nie znają.
Znają mnie. Znają mnie i kochają. Ja pierdzielę! Ginę!
<laughs> Jaki fuck, co to jest?
Pomocy! To nie jest dobry motyw, znaczy ten moment na pytania.
<laughs> Słyszycie?
Co to za anakonda? Ja je. Dobra, bijemy się. Jestem.
Aaaa!
Awansowałem, jest dobrze.
Jezus, piję to wszystko jak porąbany.
<laughs> Alkoholik. Jest! No i taki lód! Tyle bicia. Tyle bicia.
Nie ma nic ciekawego?
I nic. Rozumiesz to? <laughs> Dobra. Jakiś... Rozdajmy sobie punkt na... Gdzie ja chciałem dojść? Może ci pomóc?
Do domu.
Czekaj, no bo to tyle się dzieje, no i... Co to za maszyna jest?
Dobra, do pytania wrócimy za chwilę.
Czekaj.
Musicie obejrzeć ten odcinek do końca, żeby poznać Bodzia odpowiedź. Co to jest? Czemu tu coś się świeci? Czemu to jest ołtarz? O Jezus, co oni jej musieli robić?
Nie wiem, kliknę.
Że dupa jeszcze cię nie rozpadła.
Czekaj, muszę punkta dodać. Ale nie wiem, w co pójść. Dobra, może atak speeda, chociaż w sumie nie.
Bram twojego punkta. Chodźże tu no.
Czekaj, dexterity? Nie. Może życie... Fuck, dobra.
No i gdzie ta pani? Przyszedłem, gdzie ona jest?
No bo zniknęła, no. Coś tam powiedziała do mnie, że mam z nią pójść, ale...
Gdzie? Tam nie przyjdziemy.
No, tutaj stała.
No nie ma jej.
Tutaj stała? Coś tam do niej powiedziała, nie wiem co.
Ona cię zapraszała na seksy, a ty jej nie słuchałeś. No człowieku, czyś ty poważny?
O, i tu był taki portal czerwony. Czekaj, co ja...
Tyle kochane. No nie, Bodzio, no.
Odebrałem jakiś ten... O, jakiś gem znalazłem.
Dobra, będę...
Będąc w chwili wolnej, to jak się zaczęła może twoja przygoda?
Czekaj, pójdziemy do miasta i tam powiem.
Powiedz widzom. Co już teraz idziemy do miasta?
Znaczy, no to musimy chyba wyjść, nie? Czy tu jest jakieś coś?
Czy tam się nie da?
No jak nie?
Jak nie? Znowu mam tego baga?
Aha! Mi się wydawało, że to jest takie wejście, takie zielone.
Nie.
Czyli co musimy zrobić teraz? Powrócić. Talk to girl who was hiding from... No właśnie to była ta dziewczyna, ona się ukrywała przed nim. Uciekła.
Ona jest w mieście?
No gdzieś właśnie zniknęła, nie wiem dokąd poleciała. O jest!
To damnation with piety. She was after one of Maligaro's
Gdzie ona jest?
No koło mnie.
creations, the Baleful Gem. You have it?
Jak to jest, że ją ominąłem?
Good.
Zostaw ją!
It's something that wicked woman must never get her hands on.
Zostaw ją, zboczeńcu!
You've seen the encampment on top of the dam.
Biegnę do ciebie, czekaj!
Bring the Baleful Gem and meet me there.
Kobieto, trzymaj się!
My days with the Ebony Legion are done.
Zostaw ją!
Stoi tu jeszcze. Musimy z nią pogadać.
Gdzie ona jest? Ja nie... A tutaj!
Najlepsze jest to, że wiesz, że gadamy z nią, a ona mówi, że musimy się z nią spotkać w mieście, nie? Jakbyśmy nie mogli tutaj tego gema dać.
Jakiś...
Ty głupia kobieta, ty.
To damnation with piety.
Ty tempa, pało. O Boże. Dobra, to jaką teraz...
A tu musimy coś zrobić jeszcze.
Nie, musimy do miasta już iść.
No jak nie?
No, to tak.
Kurde, nie to.
Musimy się nią spotkać w mieście.
Ona jakiś gemat ci dała teraz?
No ja mam ten taki zielony. A ty też powinieneś mieć.
Jakiś zielony.
Znaczy ja go chyba wziąłem z tego ołtarza. Dobra.
Ja muszę wziąć ten gem.
Jak to? A nie zaliczyło ci?
O jest, mam. Pamiętaj, że tu... No teraz mam pogadać z nią w mieście, zgadza się.
Brawo, mistrzu. Dobra. No to jak już mamy teraz chwilę wolnego czasu, to mogę odpowiedzieć. Więc to zaczęło się w sumie od konsoli Pegasus, którą dostałem w wieku 7 lat, jakoś tak. W początku grałem u kuzyna. Spodobała mi się i pomyślałem, że też chciałbym taką mieć. No i spytałem rodziców, czy mogę taką samą dostać. No i powiedzieli, że spoko, tam nie ma sprawy. No i tak się w sumie zaczęło. W sumie jeszcze przed tym były automaty typu coin-op, te takie na żetony. Też tam się grało.
To były dobre automaty.
Pamiętam jak zawsze jak gdzieś moja mama szła do jakiegoś sklepu większego czy coś, to tam dawała mi parę takich drobniaków że mógł sobie wymienić na żetony i tam grałem, nie? W sumie. Albo jak się jeszcze kupowało, jak się kupowało jeszcze te kasety, kartridże na ten, do Pegasusa też było dobre.
To były dobre automaciki.
1000 gier w jednym tym kartridżu.
<laughs> No, bez kitu. I jedna, i karza, i 50 gier takich samych, tylko różni się kolorem ubrania.
Ta jedna była taka sama, nie?
<laughs>
No dokładnie. No, a potem był pierwszy komputer na komunie. Uzbierałem pieniążki i kupiłem sobie. Dalej dokończę po pauzie, bo przychodzimy. Dobra, jesteśmy.
No i potem pierwsze gry to... Pamiętam, jak kupowałem Mesjasza. Graliśmy takim małym tym aniołkiem. Wow, co to jest? Wow, panie.
Kolega.
Graliśmy takim małym aniołkiem, przyjmowaliśmy ich ciała przeciwników. Tak trzeba było się przemieszczać. Kiedyś to były trudne gry, nie tak jak teraz.
<laughs> Idziesz i lejesz.
No.
Idziesz i siepiesz.
Teraz tylko ten, karabiny i tak dalej.
Śmierci w ogóle. Pożoga.
Ta jeszcze w sumie przed własnym komputerem to były kafejki internetowe. Szedłem właśnie z bratem i pierwszą grą, którą graliśmy, to był StarCraft w Polanie. Tak ja tam w ogóle wchodzę, tak patrzę, kurde, co to za gra jest, nie? A potem...
Głupie, nie gra.
Nie, w sumie tak... Nie wiedziałem jeszcze w sumie, co dokładnie było. Ale wciągnęło mnie. Tak powiem, oczywiście lamiłem jak zawsze, no... Nic innego nie potrafię w grach robić. Ale fajnie się grało, wiesz, ta integracja, wiesz.
Bodzio gra tylko po to, żeby sprawiać przyjemność innym graczom.
Tak. Siedziało tam, wiesz, pięciu tam chyba chłopa, grali tam, wiesz, jakieś tam nazwy mówili, jakiś ten...
Wszyscy nadzy. Co dalej, nie pytajcie.
Jakieś terani tam coś mówili, jakieś zergowie, no w ogóle nie wiem, o co chodzi, znaczy nie wiedziałem wcześniej. Teraz to już wiesz. Moją w sumie chyba ulubioną rasą to byli Protosi, nie wiem czemu, jakoś tak wydawali mi się najlepszymi koksami. Zawsze mi się na nimi najlepiej grało. Poza tym, że oni mieli najdłuższy czas tak jakby przygotowania do walki, bo najdłużej budynki się stawiały, to byli największymi koksami. Zaloty po prostu klepały wszystkich na początku. I ci mariny to mogły się schować. Dobra, a może powiesz teraz o swojej, jak się zaczęła. Jak już powiedziałem.
Jak moja się zaczęła?
No.
Moja się chyba zaczęła od razu od pierwszego komputera. W 98? To był komputer.
No to też ten, to też tak samo jak ja, chyba na komunie komputer.
Jeszcze DOSa pamiętam. DOSa pamiętam. To były czasy. No i pierwszą grą była... Kurde, taka... Znaczy nie pamiętam imię, nie, znaczy nazwy gry, ale pierwszą grą była... Chodziło się ludkiem, taka bijatyka w sumie, i po mieście i nawalało się resztę ludzi. Po prostu szedłeś i lałeś wszystko, co wpadło.
No, to taka typowa bijatyka jak była ten, na Pegasusa, czyli że idziesz w prawo i przechodzisz kolejną falę.
Tak, dokładnie. Nie przypomnę sobie gry. Później... Wow, ale my tu. Później następną grą, niech pomyślę. A później grą...
Później grą, którą dopiero pojąłem, jak urosłem trochę i grałem w nią najpierw z tatą, to było Gorki 17. Z polskim akcentem, nie wiem, czy może ktoś grał, czy nie. Był tam polski żołnierz. Przechodziłem tą grę później, o Jezu, znam ją dosłownie na pamięć, przechodziłem ją chyba z 7 razy.
Ja pamiętam, wspominam bardzo miło grę Książę i Tchórz. Nie wiem, czy grałeś, chyba grałeś.
No pewnie, że tak, jeszcze niedawno sobie
Stary, jakie to było świetne.
ściągnąłem sobie niedawno na laptopa właśnie i no muszę powiedzieć, że kurde, tyle lat i nadal świetnie się przy tym bawię, ale to było już trochę, no to było już trochę później, jak bardziej ten urosłem, bo jak byłem ten, a jeszcze grałem, pamiętam, z tatą razem graliśmy, to też z racji tego, że nie ten, graliśmy w Baldur's Gate'a, jedynkę.
Pamiętam, że kiedyś miałem tych zagadek rozwiązać. Trzeba było mieć linę do studni, na przykład. Tak nie przerywając ci, chodź do portalu, bo się ten zagalopowaliśmy, bo mieliśmy iść do miasta, a idziemy sobie po prostu zabijać.
Tak? O kurde.
No, <laughs> przez tą gadkę tak wiesz.
No, <laughs> switaśny, a faktycznie, no dobra, to w Baldur's Gate pamiętam i wtedy jeszcze nie obczajałem tego.
Tak, jeszcze mieliśmy jednego kompa, mieliśmy ten z bratem też właśnie.
Siedzieliśmy w trójkę z bratem, bo mam brata, no ja, żeby
No jeszcze było, wiesz, że ja grałem na przykład pierwszy, on już wiesz, patrzył co ja tam, czekaj, dokończymy w mieście. Dobra, jesteśmy w mieście. Musimy tutaj...
No, możemy kontynuować nasze switeczne pierdolenie.
We Oriasan girl.
Czekaj. O, gemy do wyboru, czekajcie.
Zapożyczymy to sobie od Roja, jednak <laughs> jest to określenie superowe. Komu ja mam to A? Atak mil, nie, to ja nie chcę, atak mil to nie chcę, atak o to może być dobre. To jest bow.
Z łuku.
True spell duration. A jaki ja mam wolny gemik? Kurde, nie mam wolnego, najśmieszniejsze jest to, że nie mam wolnego slota.
Ja mam wolny zielony tylko, czyli może... Może... Kurde, to bym sobie wziął, ale...
Mam takie coś... Kurde, mam parę dobrych do wyboru.
Dobra, wezmę to. O, Helena musimy zobaczyć.
I have no use.
Inteligencji nie chcę, to jest dexterity. Kurde, mam tyle... A czemu to jest atak, mil? A, to są dobre. To są... Rozumiem, że to jest napisane, czy mogę to używać.
Chyba tak. Powiem wam tak, ten totem się. Ewidentnie.
<laughs>
I zamienię go sobie na ten nowy, ten.
Mam, kurde, mam taką aurę, którą mogę wrzucić cold.
No ale to właśnie ją wziąłem.
A to ja nie biorę, bo to wtedy nie ma sensu dwóch aur mieć.
No nie, nie ma.
Hello.
Dobra, no i graliśmy w Baldura, pamiętam jak ja siedziałem pierwszy zawsze.
A ile twój brat miał wtedy lat?
No 5 lat starszy był, to ja nie wiem.
Baldur's Gate to on miał chyba...
97.
Nie, to dalej Baldur's Gate to mieliśmy chyba... Już byłem starszy, miałem chyba 11, on miał 16 wtedy. I będą zawsze, wiesz, patrzyliśmy, co każdemu dropnie, nie? Jaki sprzęt, bo to było losowo wszystko. I akurat ja się cieszyłem, jak miałem coś lepszego niż on, i tak samo odwrotnie on.
No, ja też tak miałem, pamiętam, że to... No myśmy ten, ja pamiętam z racji tego, że myśmy... Nie? 99 to 8 lat, czy 9?
Jakiś koleś chce się dołączyć do nas, do party. A już go nie chcę, dobra.
Olać go. No miałem.
Czekaj, muszę to jeszcze oddać komuś, tak?
9 lat? Czy 10? I graliśmy i wtedy nie rozumiałem tego, więc wiesz, a że to była gra jednak typowo czytana
Here I Piety led us into that den of disturbance.
i tak dalej.
In the latter pages of Meligaro, Piety left us.
Tak wiesz, fajnie było, jak grałem właśnie z tatą.
Meligaro entered.
I went into the snow.
I dopiero później, jak zaczęliśmy grać w Dungeons and Dragons papierowe, nie wiem, czy ktoś grał,
I like.
The spirit is strong.
ja uważam, że to świetna gra.
Helena is the silk story.
I zacząłem czytać te statystyki i tak dalej. I no miałem wtedy lat 16, 15?
No jakoś gimnazjum chyba.
No. I właśnie pamiętam tą grę, jak zacząłem przechodzić samemu i po prostu siedziałem nocami, godzinami, po prostu spędzałem nad tym niesamowicie dużo.
Hello.
Pamiętam, że zrobiłem, co może wydawać się czymś niesamowitym, zrobiłem wojownika na 54 poziom.
Sweet.
No, ja nie musiałem mieć drużyny, ale cisnąłem na strzała, nie? Tak, do Strange'a se dodam, bo tutaj jest
Dobra, mamy tutaj już kolejne dwa questy poboczne. Tak mi się przynajmniej wydaje, że...
jeden.
No ja mam dwa.
Jeden jest główny. Jak dwa?
Mamy Sharp and Cruel i Through Sacred Ground. Pogadałem tam z ludźmi na górze, nie wiem, czy gadałeś z nimi.
A, dobra, nie gadałem. Teraz mam.
Jeden musimy pójść do góry, a drugi na lewo.
Ja mam nawet... No nie, to mam dwa. Sharp and Cruel, tak, i Through, tak.
Dobra, to myślę, że skończymy tutaj odcinek i zrobimy już...
A, dziękujemy. No.
Dziękujemy za oglądanie.
Tym słitecznym pierdoleniem <laughs> zakończymy odcinek.
Tak, lajkujcie, jeśli wam się podobało, piszcie komentarze i do zobaczenia, cześć.
Dzięki bardzo. Trzymajcie się, na razie.